Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie Five Nights at Freddy's Security Breach. Zrobiłem taką małą, ciekawą rzecz po ostatnim odcinku, przez to, że miałem potężne problemy z framerate'em, co widzieliście. Tam był fragment wsadzony z jakiegoś yy, filmu z YouTube'a, gdzie znalazłem, bo actually były trzy slajdy z segmentu minutowego gry, więc yy, to musiałem naprawić. Teraz nagrywam osobno jeszcze capture cardem ekran gry na laptopa, więc jak O B S nie będzie wyrabiał jakoś mocno, to chociaż będziecie mieli te dziesięć klatek na sekundę, odratuję. Nie chciałbym nic ważnego w grze stracić przez głupie błędy tej gry, co dalej nie... To nie jest wymówka żadna dla tej gry, żeby miała taką optymalizację chujową. Także to jest, to jest okropne, ale nie chce mi się czekać na aktualizację, także no. Szukając rozwiązania na te wszystkie lagi, znalazłem jakiś fix na to, żeby Field of View było większe. Mi nie przeszkadzało osobiście, ale wielu osobom przeszkadzało i teraz jest ogromne, także myślę, że widać po samej latarce. Także myślę, że to będzie fajna rzecz. Um, nie, chyba idziemy w tę stronę. Dobra. Dobra. Ale się dziwnie teraz gra z tym Field of View. No i znowu! Co jest? Będę musiał czasami postać w jednym miejscu. Że, no kurwa, będą momenty, że będę musiał postać w jednym miejscu, żeby się zładowało wszystko dookoła, bo nie ufam absolutnie tej grze z tym. No, no co to jest? No. Czy to będzie tak co chwilę lagować?
Freddy, there's something here.
O, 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 okej. O nie! Czy to jest to, co myślę? O nie! O chuj. O nie! O no, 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 no! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że jest tylko jeden. Mam nadzieję, że ich nie ma więcej. Jak jest ich więcej, będę w dupie. O no! Oj, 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 oj. Oj. To mi się teraz bardzo kojarzy z The Joy of Creation. Widać, że... że... E, halo, którym tam się przechodzi? Halo, pomocy? Mogę? Stój tam. A nawet się nie ruszaj, ani się wah.
It's locked. I, I wonder if there's a way around.
Czy on tam przechodzi? Co on tam sam otwiera drzwi? O nie! O no. Unu. Czy to będzie wiecznie żółte przez to, że oni ciągle wiedzą, gdzie... Gdzie jestem? Oj, o nie!
Not again!
O nie!
Może to nie jest najlepszy, najlepszy moment, ale ktoś mi zwraca uwagę, że nie wiem, co robią te torby, a mi miga wyraźnie, żeby kliknąć tabulator i żeby sobie sprawdzić, co, co to tam robi. A, bo to jest to! Customer complaint. Why, why did it reopen? Everyone remembers what happened to those kids. To jest, to jest prawda, to są fakty. Management report. With Bonnie out of commission, we are making Monty the new bass player. Parts and service has already done the proper adjustments. This could be a good thing. Monty could be even more popular than Bonnie. No nie wiem. Security report. Well, somehow someone broke into a Rockstar Row display case and stole the win wind-up toy Music Man prototypes. The case... Nothing else seems to be missing. I have absolutely no idea how idea how they got into the building, and there's nothing on the security footage. What now should I do? My son never had sleeping problems, but after spending an evening in the daycare, he refuses to sleep with the lights out anymore. He just cries and cries, and then, when I do let him keep the lights on, he wets the bed. Hi, Dave. Customer complaint. You should fire Dave. He sucks. Jeżeli Dave, to się okaże znowu jak... <laughs> Dave Shift Freddy's mi się od razu kojarzy. Sorry, ale nie. Thank you for contacting low budget building contractors. We have done a pre preliminary inspection and found nothing wrong with your ventilation system. The loud clanging, banging and scraping noises which were reported don't appear to be re reproducible. Call us if it happens again, invoice attached. Nie wiem, sądziłem, że to będzie istotne, żeby to nadrobić. Okej.
Not again!
Nawet się nie obracam, czas spierdalać. What the hell? On mnie dalej goni? Okej. Okej, jak zawsze szukam jakichś boksów czy czegoś, ale bardziej jestem zainteresowany... Kuźwa! Bardziej jestem zainteresowany, czy czasami coś tu na mnie się nie, zaraz nie wyjebie. Yes. Ta gra wygląda tak dużo lepiej, jak ma ten field of view większy. Co jest grane? Warehouse. Get the security badge from the warehouse office. Okej. A, czy to nie jest urocze? No nie wiem.
Okej, to są części tych endoszkieletów. Eee, not good. Not good. Dobra. To jest pierwsza straszna część tej gry. Przez większość tej gry miałem takie, okej, jumpscary są ciche. Dużo się nie dzieje. Jakby głównie jest fabuła. Mundro był creepy tym, jak biegł. Ale to jest legitnie straszne. Już samo z siebie.
Hey, that wall just moved.
O nie. Jak ja... Okej, on się tam dalej porusza. Czy ich jest więcej tam? Nie, jest jeden. Ale jak ja mam to przejść? Jak ja mam go wyminąć? Czy ja mogę po prostu obok niego przejść? Czy to mnie... Nie teraz! Nie teraz!
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
Yeah, same. Same, bro. Kurde. Dogadamy się. Wow. Wow, oj, no, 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 oj. Oj, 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 ojej, ojej, ty się nie ruszasz? Oni się nie ruszają? Okej, zaraz się ruszą, prawda? Oj, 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 o, o nie. Nie, do, nie jest, oj, chyba troszeczkę posiusiałem gacie. Oczywiście, że się ruszą. Skubani. Jak iść do przodu i progresować, kiedy coś idzie za tobą? Uff, jest ich więcej, o nie! Oj, oj, oj. Freddy, help. O nie. O nie.
Oj, no, no. Hmm. To mi się bardzo nie podoba. To mi się bardzo... O, ale to ja tego nie otworzyłem chyba. O nie. Jest wiele rzeczy z tego, które mi się nie, nie podobają. Jest absolutnie multum rzeczy, które mi się tutaj nie podoba. Ten pokój mi się też bardzo nie podoba. Okej, ale to co mam zrobić? O, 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 okej. To Field of View zmieniłem w bardzo dobrym momencie. Ja teraz widzę więcej niż powinienem widzieć, bo oni wzięli pod uwagę to małe Field of View, dlatego nie dali opcji zmiany, bo zaprogramowali to pod jedno ustawione Field of View. Więc jak... O nie. O, ale jak ja mam... Co ja mam? Gdzie ja mam teraz iść? Halo, ale to nie... Ja nie miałem tutaj iść? To nie było to? Nie było to. O kurwa. Ja nie wiem, co ja robię. Co ja tworzyłem? Przestań. Przestań. O! Okej, to jest legitnie straszna część gry.
So this is what you look like inside? Creepy.
Mhm.
I like you better with your shell on.
Dobra, po prostu biegnę. Cokolwiek się dzieje, biegnę, bo to jest, wydaje się być lepszym rozwiązaniem niż cokolwiek innego. Eee... Tada! Okej. Okej. O kurwa. Oj, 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 oj.
Chyba, chyba idę w dobrą stronę. Nie wiem. O nie. O nie! No tu nic nie ma. Halo? Tu nic nie ma. A nie, jest. Dobra, oni będą za mną biec zaraz. Nie mam czasu. A przepraszam, że ja, ja, ja wiem, że ja nic nie mówię, ale ja, ja nie wiem co, ja się skupiam. Co gdzie może być, żeby jak najszybciej to przebiec i to skończyć, bo im, bo jest, im będę wolniej się poruszał.
It's the security office.
O kurwa.
Should be one of those badge head things in here.
O no. O no, a jest gdzieś save point? Przydałby się save point. Nie będę kłamał. O nie. O, this is bad. Um.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
What? Nie wierzę, kurwa, że w tym momencie zlagowaliście mi grę. Nie wierzę. Nie. Ja nie mogłem nic zrobić, fizycznie nie mogłem nic zrobić, bo to jest tak zlagowane. To jest ostatni odcinek, który dzisiaj nagrywam. Mam nadzieję, że przez noc wypuszczą jakiś patch do tego, bo jest naprawdę, nie, jest, jest kurwa źle.
Hey, that wall just moved.
Jest naprawdę krytycznie. Dobra, ale jeżeli zbiorę ten badge, to dokąd ja mam uciekać? Jakie są moje opcje? Jedyne drzwi, jakie się otwierają, są te drzwi po mojej prawej, więc nie mógł mnie nikt inny dopaść, chyba że one schodzą z haków, w co wątpię. Także jeżeli to by były tylko te tutaj, to bym, byłbym w stanie je wymi... To jest bardzo wymowne. Dwójka króliczków. Bardzo wymowne. Patrzę w tę stronę, jeżeli coś mnie zabije, nie wiem skąd.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Ja nie mam jak tego przejść. Nie mam, nie mam. Ja mam takie... Takie mam kurwa lagi, że to się nie dzieje. Okej, podjąłem pewne ryzyko i nagrywam wszystko absolutnie inaczej. Na moim komputerze nie ma żadnego programu do nagrywania włączonego poza, poza mikrofonem.
Hey, that wall just moved.
Kamera, pierdolę nagrywanie jej na komputer, nagrywa się na kartę pamięci. Ekran z komputera nagrywam capture cardem na laptopa. Ten komputer nie ma obciążenia żadnego poza tą grą.
I nagle jest trochę lepiej. Więc fajnie, że działa. Ja rozumiem, że to mogło być obciążenie dla niego, ale żadna gra,
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
żadna gra do tej pory nie sprawiła mi takiego problemu. W żadnym stopniu. Coś jest ostro nie tak. No ale cóż, spróbujmy to chociaż przejść i mieć za sobą. O nie, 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 zaraz, stop, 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 stop. Jeszcze tutaj. Spróbujmy to mieć za sobą. Ostatni odcinek na dziś, przejdziemy to kurestwo. A potem... A potem zobaczymy, może uda się... O kurwa, zapomniałem, że ten field of view zasrany. Zabiją mnie od tyłu, prawda? Przestań, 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 przestań. Okej.
It's the security office. Hmm. Should be one of those badge head things in here. Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam to zrobić? To jest nierealne. I tak mam jakieś pięć klatek tutaj teraz. Kurwa, ty... Jak ja mam to zrobić? Ja, to jest... Daj w takim momencie ładowanie asetów, żeby po pierwsze lagi, nawet jak jest minimalne obciążenie komputera, i daj ich tyle, żeby się nie dało ruszyć.
Hey, that wall just moved.
To jest, kurwa, to jest big brain. Zróbmy ciężki segment, tak że nie widzisz nic, atakują cię z pięćdziesięciu stron. Najlepiej to radzisz sobie jak Avengersi z pięćdziesięcioma villainami naraz. Tylko oni mają bardzo wygodne i proste plot hole albo lazy story writing, a ja mam to kurwa przejść.
Kurwa mać. Okej, mam, mam inny pomysł. Teraz zrobię w ten sposób.
Got it! I can open parts and service now. Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Gdzie ja mam iść? Dokąd ja mam iść? Pomocy. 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 Nie? E, d, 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 nowy slot. O nie, tak nie będzie. Chłopaki. Okej, mam jeszcze pół baterii w latarce. Czy gra może przestać ładować cokolwiek? Czy możesz przestać lagować? Proszę cię, kurwa. Czemu to nie może działać? Tu się nic nie dzieje. No pochwaliłem tę grę. O, a ja jestem w tym miejscu, gdzie byłem. Okej, czyli teraz po prostu wracam tędy. Czy ty możesz na to wskoczyć? No proszę cię. Ja najmocniej przepraszam, ale ktoś miał chyba wrócić do Parts and Service, żeby je otworzyć. Dlaczego nie mogę tędy... Halo? O, fuck. On się nie budzi. On się nie budzi.
Stój w miejscu. Proszę. To miejsce było okropne. Ale wiecie, co było jeszcze gorsze? Lagi. Dzięki tej grze poznałem prawdziwy horror. Yes! Zapisuję, ile można i gdzie można, bo to jest jakiś koszmar.
I found him earlier and locked him up in Lost and Found.
That is great news. He can be returned to his parents.
He can't. Turns out there's no record of him.
How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. Gregory, are you there? Gregory?
Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo.
O, o.
Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Vanessa, do not leave me like this!
Ja, ja powiedziałem. Ja powiedziałem pewne słowa. Ja ostrzegałem. Jeżeli Freddiemu coś się stanie, rozłożę na części.
Gregory, I am so glad you are here and alive.
Freddy!
Use the console to let me out.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure. Please enter the protective cylinder to continue.
E, protective cylinder? Protective cylinder. Wait. Um, a, okej. Okej, najpierw znajdźki. Zaraz, tu są miejsca na wszystkie animatroniki. A, to trochę chyba zły news. To znaczy, że one mogą być tutaj wszystkie? A, teraz nie zapiszę gry. No tak, oczywiście.
Protective cylinder. A, to mogę tu wejść.
What they do to you?
Routine maintenance. I am functioning much more better now. Hmm. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you, uh, reattach my head?
I don't know, it looks complicated.
Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite myself at the moment.
In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder. Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Uh-oh. Uh-oh, o nie. O nie, nie chcę zepsuć Freddy'ego. O nie, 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 on miałby... O no, przyjacielu. Kurwa mać.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Wait. Pomylę żółty z zielonym. Pomylę żółty z zielonym. A nie muszę. Ja klikam na te, na dole. Okej, dobrze, okej, dobrze.
Good job.
Nie jest źle.
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Okej, spokojnie. I got this.
Good
Okej.
job. Freddy is all patched up and ready for the big show. You may now exit the protective cylinder.
Nic tu mnie nie chce zjeść? Chyba nie.
There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots?
Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction. I suppose a Fazer Blaster or a Fazcam could work.
A?
Where do I get one?
Or you can win a Fazer Blaster in Fazerblast. Fazcams are often confiscated in Monty Golf, but you will need a party pass to open one of those attractions.
Hmm.
Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. It looks like they are all out of order except for Roxy's.
Okej. To już wiem, dokąd idziemy, ale na razie. Let me collect the juicy stuff.
Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes. And Monty was given better claws. We have to get these. We could upgrade you.
Gregory, those parts belong to my friends. I, I would never do anything to hurt them.
What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve.
There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming.
Okej. Uh, I've seen that before. I mean... Um, widziałem rzeczy, Freddy. Widziałem rzeczy. Nie jeden raz. Inny save slot nowy. Żeby nic się nie spaprało po drodze. Um, zastanawiam się, że tu jest wiele wyjść. Okej, to tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jutro prawdopodobnie kolejne dwa albo trzy odcinki. Na pewno będzie jeden. Może tak to zróbmy, bo nie wiem, jak będzie z optymalizacją tej gry i z moim nagrywaniem. Zobaczymy, czy mi się uda to ogarnąć, bo jest to coraz bardziej skomplikowane i coraz więcej jest problemów z grą, im dalej idziemy. Ale mam nadzieję, że to jakoś się rozwiąże, albo wejdzie jakiś patch cudowny w środku nocy. Byłoby miło. Dzięki za obejrzenie, widzimy się jutro. Na razie.